Witajcie moi drodzy, dzisiaj przychodzę do Was z zakupami z Savers. Nie patrzcie na moje włosy, mam dzisiaj po prostu taki shop pracz jestem. Przechodzę, po prostu przechodzę. Mam nadzieję, że dzisiaj pies na mnie przyjdzie, <laughs> że nie wyjdzie teraz w tym momencie nikt do mnie, że nikt nie zadzwoni. Ogólnie mam nadzieję, że uda mi się nagrać ten filmik bez żadnych komplikacji. Zaczynamy od podpasek zwykłych od Helen Harper. Są to bardzo fajne podpaski, naprawdę polecam Wam. Nie są z folią. Bardzo dobre, bardzo tanie. Polecam. Następnie kupiłam wodoodporne plastry. Wiadomo, w domu zawsze taki plaster jest przydatny, zarówno w kuchni, jakby się coś stało. Pokażę Wam. One są takiej wielkości, można je sobie po prostu uciąć w zależności jaki rozmiar potrzebujemy. Bardzo fajne plastry. Myślę, że w każdym domu trzeba mieć w apteczce. U mnie się już skończyły, więc dokupiłam i właśnie dokupiłam dwie paczki, ale teraz mam tu za dużo i pokażę Wam po prostu to, co sięgam ręką z siatki, to będę Wam pokazywać. Wyciągnę może tylko rachunek i powiem Wam, że zapłaciłam za te zakupy 27 funtów i 12 pensów. Te plastry były po ile? No i teraz nie wiem, za dużo tego, może nie będę mówiła, mniej więcej będę patrzyła na ceny. Dental Pix i to są takie patyczki. Nie wiem, na ile wy to zobaczycie, postaram się. O, takie patyczki zakończone takimi fajnymi. Ja otworzę z tego względu, że i tak one są do użytku na już, bo moje szczoteczki, kurczę, źle otworzyłam. Jeszcze kawałek urwę i zobaczymy. No, jeżeli chodzi o opakowanie, to trzeba jednak przełożyć. No patrzcie, no nie mogę tego otworzyć. Zaraz mi się paznokcie połamią. Chwila, moment, telewizja. Nie otworzę tego. Musiałabym mieć nożyczki.
No nieważne, tak czy inaczej, fajne. Z jednej strony jest to wykałaczka taka miętowa, z drugiej strony ze szczoteczką taką, bardzo fajna sprawa, zamiast wykałaczek. Następnie również do czyszczenia szpar między zębami, dentystyczne takie wykałaczki, takie szpatułki z nitką dentystyczną na końcu. Bardzo fajne, dojdą wszędzie, wygodne, wyprofilowane tutaj do trzymania, także również polecam. I to są naprawdę bardzo niskie ceny. 79 pensów jedne, a drugie dental 95 pensów. Oral-B, może ja nie będę mówiła cen, chyba że ktoś by był zainteresowany, to napiszcie mi pod filmikiem i wtedy po prostu wezmę rachunek i powypisuję ceny pod filmikiem. Oral-B 3D White Lux, bardzo fajna pasta, polecam Wam, naprawdę działa. Wiadomo, że to nie będzie jakieś takie nie wiadomo jakie wybielenie, ale daje efekt i jest miła w użytku. 10-15 paluszków baterii. Wiecie, wszystko w tych czasach praktycznie jest na baterii i takie baterie naprawdę się przydają w domu. Cena była fajna, funt 99. A miałam nie mówić teraz. Dobra, funt 99 bodajże, także baterie. Później maseczka Skin Active Garnier Moisture Bomb. Tak, z Garniera. Super nawilżająca. 15 minut z granatem, z ekstraktem właśnie z granatu. Zobaczymy, sprawdzimy, czy będzie fajna. Dzisiaj sobie na pewno ją zrobię. Następnie płyn do mycia naczyń i tutaj jest Fairy i tutaj aloe vera, dobra, aloes i ogórek. I tutaj niby ma być właśnie z kremem, z balsamem do dłoni. Także ma nie wysuszać naszych rączek, zobaczymy. Następnie folia do pieczenia, również bardzo fajna, bardzo tania. Ja teraz tam kupuję folię. Carex, mydełko do rąk i tutaj jest typowo dla dzieci, jest to kola, butelka coli, o tak może, butelka coli, fajny zapach, Coś innego, coś śmiesznego. Następnie dezodorant w kulce pod pachy, antyperspirant z Mitchum. Tym razem wzięłam inny zapach. Zaraz otworzę, nawet nie sprawdzałam. Bezzapachowy, a nawet tutaj jest, że to jest bezzapachowy. Tamten mi się sprawdził, ja nie potrzebuję, żeby mi pachniało pod pachami, aby się nie pocić, bo człowiek się myje i tak dalej, pielęgnuje, więc... Dwie paczki paracetamolu, tabletek przeciwbólowych, tych najtańszych, nie tych też tanich, ale jeszcze są tańsze, bo to są w kapsułkach, są jeszcze takie zwykłe, tamte są najtańsze, a te chyba 20 parę pensów kosztują. 49. 49. I teraz Imperial Leather Rock Pool Blue Iris and Water Lily. Następne mydełko do rąk. Tego nigdy dość w domu. Wiadomo, często się rączki myje chodząc do toalety i nie tylko, więc takie rzeczy są w domu potrzebne. No i właśnie mi się wygniótł. Następnie Family Pack, czyli plasterki dla całej rodziny. I tutaj pozwolę sobie też otworzyć, bo to i tak będę otwierała do szafki. Mamy tutaj plasterki takie o właśnie dla dzieci, z jakimiś tam Kaczor Donald i myszka Miki. Oraz dla dorosłych, oczywiście już bez żadnego wizerunku, tylko normalne, zwykłe plasterki. Także myślę, że fajny pomysł i dla dzieci, i dla dorosłych. Dwa w jednym. Także plasterki. Później kupiłam czekoladowe pieniążki za 49 pensów. Jak ktoś lubi czekolady, tak jak ja, ma je wszędzie pod dostatkiem, aczkolwiek nie jadłam już czekolady. Ponad tydzień nie jadłam już czekolady, brawo ja. <laughs> Ale dzisiaj nie o tym. I następnie jest z Garniera antyperspirant, ten 48 godzin ochrony, tutaj z takim zabezpieczeniem do psikania. To kupuję dla Laury. Ja nie lubię dezodorantów w sprayu, nie używam takich rzeczy. Następnie ogórkowe płatki pod oczy z Beauty Formulas. Bardzo lubię tą firmę, mam dużo z niej kosmetyków, ona jest bardzo tania, naprawdę jest tania, a kosmetyki ma świetne, naprawdę ma świetne, więc kupiłam sobie takie ochładzające Płatki pod oczy i tutaj jest 12, czyli na 6 razy mi starczy. Zobaczymy, jak się sprawdzi. Następnie kupiłam odświeżacz do samochodu. Taki, żeby sobie powiesić, że dla fanu bardziej. Widzicie, tutaj są trzy jakieś takie w kształcie lodów i tutaj jest, jedne są funny feet, czyli jedna jest taka noga jakby, może tak pokażę, o, taka stopa. Później jest rakieta i następnie jest twister, lód tropikalny. I tak, truskawka, jagoda i tropikalny zapach, więc nie jest źle. Kupiłam tak, żeby wisiało. Tutaj z Seven Heaven Manuka Honey, czyli maseczka do włosów. Teraz wyszło kilka właśnie maseczek do włosów od Seven Heaven. Zawsze mieli do twarzy tylko, więc wzięłam. Zobaczymy, będzie na pewno recenzja w pustakach. Najpierw umyć, nałożyć na 15 minut. Nie, przepraszam, na 1-5 minut i spłukać. Zobaczymy. No i jeszcze dwa, nie, trzy produkty, w sumie cztery. Olejek dla panów brodaczów, bardzo fajny olejek. Tak, powiem Wam, Misiek ma ten, jak to się nazywa, gęstą i długą brodę i strasznie zawsze ona mnie drapała. I kupiłam mu z tej samej firmy taki balsam do brody i do twarzy. I powiem Wam, że ta jego broda jest naprawdę miękka, jak miła w dotyku, jak włosy. Nie jest taka jak, wiecie, jak szczecina, jak ja to mówię. I teraz od kiedy używa właśnie tego preparatu, nasze pocałunki stały się namiętniejsze. Już mnie nie kuje po prostu. I on też jest zadowolony. Przede wszystkim on jest zadowolony, bo to mężczyzna, używając tego kosmetyku, ma być zadowolony bardziej niż partnerka, ale tutaj właśnie i ja, i on jesteśmy naprawdę pod wielkim wrażeniem. I teraz kupiłam mu taki typowo tylko i wyłącznie do brody, bo tamten jest i do twarzy, i do brody, taki nawilżacz, o tak może powiedzmy, także olejek do brody. Panowie brodacze, jeżeli chcecie coś fajnego, żeby zadbać o swoją piękną, bujną brodę, polecam Wam właśnie ten olejek do brody. I tutaj widzicie, o tak.
Następnie przedostatnie dwie rzeczy jest to szampon i odżywka. Szampon i odżywka ze Schwarzkopfa i tutaj jest, czy ja dobrze wzięłam? Tak, Biotin, Flat Hair, tak, do tego samego wzięłam. Wcześniej miałam chyba do zniszczonych włosów, byłam zadowolona, a teraz stawiam na objętość, bo ja nie wiem, czy wy to widzicie, ale moje włosy są takie strasznie oklapnięte. Teraz co prawda sobie napsikałam suchym szamponem, żeby je po prostu unieść. <clears throat> Nic, zobaczymy. Zobaczymy, jak to będzie. Taki szampon i ostatnia rzecz, jaką kupiłam, to, kochani moi, la cucaracha, la cucaracha. Przepraszam za odgłosy. <laughs> I tutaj są nowe kulki, nowe kulki z Comforta. Słuchajcie, mówiłam wam, jeżeli ktoś mnie ogląda, mówiłam wam, że są nowe kulki i oto one, zakupiłam je oczywiście. Musiałam zakupić, jest różowy i jest niebieski. Ja wzięłam niebieski, następnym razem wezmę, skuszę się na różowy, jak mi się sprawdzi. Bo jeżeli nie, to wracam do Lenora. Jeżeli mi się sprawdzi, to kupię jeszcze różowy. No i to by było na tyle. Do prania to są kulki. Karta mi się skończyła <laughs> i przerwało. Kulki odświeżające do prania. Utrzymują długo piękny zapach i czystość. Takie ma właśnie, jak to się nazywa. I tak samo teraz patrzę, że tak samo wsypujemy zakręteczkę do lekko zabrudzonego albo mocno zabrudzonego, to dwie zakrętki wsypujemy do bębna pralki, pierzemy i delektujemy się zapachem, <laughs> wonią. Nie delektujemy, ale Madzia, uspokój się. Dziękuję ślicznie za uwagę. Zapraszam do następnych filmików. Do zobaczenia. Pa, pa!